Cześć, witam Was z tej strony Włóczykij Poszukiwacz. Słuchajcie, przyjechałem dzisiaj do Jasła, niedziela. Mam jakieś dwie godzinki wolne. Wziąłem ze sobą magnes neodymowy i pomyślałem sobie, że yy, połowię sobie na magnes. Jest tu dosyć dużo rzek. Jasło podczas wojny zostało zniszczone w dziewięćdziesięciu pięciu procentach, więc coś może być. Jestem dzisiaj pod takim mostem kolejowym. Fajny stary most. No i sobie dzisiaj tu poszukam. Tam jest normalny most, ale chyba było pogłębiane dno, więc może nie być rzeczy. Mam dzisiaj ze sobą mały magnesik. Mam też rękawiczki od y, Flaming Recycling. Piona dla ciebie, jeszcze raz ci wielkie, dzięki, wielkie dzięki dla ciebie za rękawiczki. No i co? No i sobie porzucam chwilę. Mam około dwóch godzinek czasu. W domu nie mam co robić i tak pójdę pewnie wcześniej spać, żeby być wyspanym do pracy. No i zrobię sobie małe poszukiwania na magnes neodymowy. Dawno nie rzucałem, a lubię też te, ten rodzaj poszukiwań, więc uderzam do boju. Piona i trzymajcie się, będę na bieżąco pokazywał, co tam dzisiaj wpadło. Strzała. Magnes mam taki nieduży, z taką liną, ale jest to bardzo dobry magnes. No i rękawiczki od Flaming Recycling. Jeszcze raz dzięki Flaming za rękawiczki, naprawdę przysłał mi dosyć dużo sztuk. Zresztą unboxing paczki jest na którymś filmie moim. Yy, Okej, uderzam na poszukiwania, na magnes. Mam nadzieję, że mi się nie zaczepi tutaj nigdzie. Będę rzucał tam oraz tam. No zobaczymy, co będzie, ile żelastwa. Uderzam. Pierwszy fancior, mały, ale jest. <laughs> Jakiś taki kawałek drutu. Ale powiem wam, że tam mi się czepia trochę magnes, więc spróbuję to podważyć z pomiędzy kamieni i może to wyjdzie. Jest duży obszar do chodzenia, więc może coś fajnego nam wskoczy. Zobaczymy, no czas pokaże. Magnes jest dosyć mały, to nie jest ten byk, którego używam na co dzień, ale ten magnes jest mały, ale jary, naprawdę, no. Mały, ale wariat, robi robotę. No i zobaczymy, co wyjdzie. Dopiero zacząłem dwa rzuty i już jest żelastwo. W tych, w tych ciężkich czasach trzeba zbierać złom, bo nie wiadomo, co będzie. Kolejna rzecz, tym razem większa. Myślałem, że to jakiś młotek, ale chyba jest taka śruba. Pierwszy raz się z taką spotkałem. No ładnie magnesik wytargał taką oto śrubę.
Śruba była pomiędzy kamieniami. Powiem wam, że myślałem, że magnes mi się zaklinował. Chodziłem dookoła. Nie wyciągnąłem go, ale wszedłem tutaj dosłownie na ten kamień. No i wyciągnąłem tą rzecz. Więc nie był to zaczep o gałąź czy o kamień, tylko po prostu pomiędzy kamieniami była ta śruba właśnie. No i fajnie, coś się zaczyna dziać. Teraz druty. Na razie dużo tego nie ma, ale coś jest. Więc zobaczymy dalej. Na razie rzucam tutaj pod mostem, potem porzucam tam, z tamtej strony. Fajnie, że są te kamienie tutaj wystające, to mogę sobie podejść dalej. Jak jest jakiś sygnał, to mogę podejść i, i sobie go przyciągnąć. No, powiem wam teraz fajny sygnał. Fajny, duży opór, idzie coś ciężkiego. Nie jestem w stanie kręcić jedną ręką i wyciągać tego, więc zaraz wam pokażę. Mam nadzieję, że nie urwę, zrobię to z wyczuciem. Więc zaraz wam pokazuję, co to jest. Sam jestem ciekaw, ale jest ciężkie i duże. Tamten duży sygnał mi się zerwał, ale zaraz wracam do niego. No a tu trafiła mi się śruba kolejowa, objedzona strasznie. A ten sygnalik jest tam. Wiem, gdzie jest. Jakoś tam. Rzucam tam i go przyciągam. Znowu rzucałem na tamten sygnał. Nie trafiłem, no i znowu druga śruba kolejowa. Kupka się już zbiera. No i wytargałem ten duży sygnał. I zobaczcie, taki mały magnesik, a jaką robi robotę. Jeżeli by ktoś chciał, to mam te magnesy u siebie na stanie. Jest bardzo dobry, w bardzo przystępnej cenie. W sumie najlepszy magnes na rynku. Zobaczcie sami. Patrzcie, jaką sztabę tu przyciągnął. Bardzo ciężką, a magnesik jest taki. I wyciągnął ją bez problemu. I to wśród kamieni jeszcze. No, powiem wam, że zbiera się tego trochę. Dzisiaj pochodzę pod tym mostem kolejowym, a jutro, yy, jutro, pojutrze, po pojutrze zobaczymy, bo jestem tu do czwartku na wykopaliskach w pracy. Zobaczymy, może pójdę pod tamten most. Cywilny, tam gdzie ludzie chodzili, może coś wrzucili. Oj, powiem wam, że ciężki teren do łowienia, naprawdę. Umęczony jestem jak jasny gwint, bo są większe rzeczy, ale między kamieniami i po prostu ciężko mi jest oderwać magnes i dużo czasu poświęcam na to, żeby wyciągnąć magnes z wody. Wiesza się strasznie, na szczęście każdy sygnał, znaczy każdy sygnał, yy, każde zaczepienie się magnesu wyciągam, na szczęście, chociaż myślałem już raz, że, że nie wyciągnę go. Yy, no i co? Następna rzecz, śruba kolejowa.
Ale powiem wam, że naprawdę dużo rzeczy to tutaj jest w tej rzece. Stary most, jak widzimy. Stare podkłady, fajny most stary, na pewno przedwojenny będzie. Taki jak most grunwaldzki u mnie w Krakowie. Dobra, poszukam jeszcze chwilę, porzucam i naprawdę jestem zmęczony po podróży. Muszę się ogarnąć w domu, zjeść coś na ciepło, rozpakować się, wziąć prysznic, pójść wcześniej spać, no bo jutro wiadomo do pracy. Chociaż ta praca mnie nie męczy, bo ją bardzo lubię na wykopaliskach, przynosi mi dużo satysfakcji, no ale jednak jest pracą. Trzeba, trzeba rano wstać, ogarnąć się, iść, odpracować swoje, no a potem będę chodził po pracy z wykrywaczem. Ale na pewno jeszcze przyjdę tu na magnes, więc dzisiaj jeszcze kilka sygnałów, no i spadam do domu. Strzała. Dobra, ucie- uciekam, naprawdę zmęczony jestem. Poza tym robi się już powoli ciemno. No i to, co dzisiaj złowiłem. Tą dużą belę, trochę śrub. No trochę kilo jest. Jak sami widzicie, magnes jest mały, ale wariat daje radę. Jakbyście chcieli te magnesy, piszcie w komentarzach. Mam te magnesy z torbami, z linami, z bocznym zaczepem. Naprawdę są duże. A na to miejsce oczywiście wrócę, jeszcze tu połowię. Tylko jak nie będę po podróży, jak będę troszkę bardziej wypoczęty. Strzała, hej.